I Poko dzisiaj sobie otworzymy paczkę od Rozul L P S. Więc po kolei wam je pokażę. Slimy. Um, pierwszym to jest taka bibuła. Nie wiem, dlaczego taka dziwna bibuła, ale po co ta bibuła, to nie wiem. Fajna. Z tym jest książka Kopciuszek. Fajna. Kot w butach. Nie wiem, jaka bajka to się nazywa, ale bardzo ją lubię. Czerwony kapturek. No ale niektóre rzeczy yy, wyjmuję z takiej jednej, takiego papieru, bo w papierze było tak zapakowane. Książeczka z dziewczynka z zapałkami. No i syrenka Arielka. I, i, ro, i bardzo dziękuję Rozul, żeby dostać takie fajne książeczki. Następnie do ananasa, który się rozpina. Nie wiedziałam, że taki fajny ananas. Fajny, dziękuję. I z dziurką. Boże, czy to hot dog? Zobaczcie. Wow. Następnie są dwie czekolady. Nie miałam takich czekolad. Jest to biała i czarna czekolada, czy jak tam. Z tym jest taki kremowy lizaczek. Fajny, zobaczcie, jest tylko kokardeczka. O Jezu, czy nie? I to jest poduśnia. Zobaczcie, jaka słodka. Hmm. Ma takie, no, kokardkę, czy jakby tam. Aparat. Teraz będę trochę szybciej, bo nie mam czasu. Taka maseczka, która jest bardzo słodka. Jestem z tego ucieszona, ale nie będę teraz tego mówić, bo mam mało czasu. Tak? Um, taka maseczka z śliweczką, czy tam pianką. No ale jestem z tego ucieszona. <laughs> Mówię wam to ostatni raz, jakby się ktoś nie wiedział. Jestem ucieszona z tego, ale muszę szybko to nagrywać, Boże. Taki misiek, bo ostatnio niektóre pakunki już są same nieotworzone. Taki, bardzo mi się cieszę z, z tej słodkiej y, miseczki, jest bardzo fajna. Boże. Taki brokatowa koszuleczka od Rozul.
Kurwa, no pokaż, co robić dalej, a nie.
Nawet. No i mamy plecak, którego bardzo się cieszę, bo bardzo chciałam dostać od Rozul taki plecaczek. I dostałam taką gumeczkę, która jest taka słodka, zobaczcie, no poczekajcie. Ła! Już. No i ona się taka jest czerwona. Nawet się ucieszyłam z tej gumki, dlatego bo jest taka, marzyłam takiej gumce dla Shortkira. Taka maska, która jest na gumkę, niż na plastik.
Koroneka, bardzo fajna, dzięki Rozul. No i mamy niespodziankę. Jest to torebka, której nie otwierałam. Jest to zielona, bardzo ładna, błękitna zielona. I w środku jest papier do smarkania dla L P S. Taka kosteczka ładna i taki ładny cukierek, który jest taki pobrudzony, ale fajny. Taka niespodziankę zrobić w takim, zakryć takim papierem toaletowym. Słodka, fajna. Tu mamy taką maseczkę karatową. Fajna. Bardzo się cieszę z maseczki karatowej, bo bardzo chciałam mieć. No i dwie pary okularów. Jest to przeciwsłoneczne miętowe. No i modowe, bardzo fajne takie. No i yy, to następne dodatki są w tym pudełeczku. Więc otwieramy. Ale tu jest mniej. W takim pudełeczku dostałam, kiedy potrzeba. Fajne. W tym jest taka kawunia, słodka. Kawka. Dwa precle solone. Wow, i taka spódniczka na jamniczka.
Tu mi się Daniel tysiąc.
Kluczyk.
Już nic.
Taki do klasy dla pet shopów.
Mówię miliardy razy, muszę zobaczyć.
Takie serduszka.
A wy...
Taki kubeczek.
Co? Co?
Takie trzy pićka. To na konia, czy dla pesa. Od Rozul. I no i taki różowy koktajl od Rozul. No i taki żółty koktajl, nawet fajny, przezroczysty. No i zostały nam perfumy, które nazwę Garber. Nawet nie przerażałam się, że Rozul posiada takie perfumki. Takie do psikania. No i jest ta następna taka kostka, tylko że taka oryginalna. Banany z dziurą. O, fajne banany. Mm, no teraz skusiła się na banana. No i komputer, którego nie otwarzam. Sorry. Którego nie otwierałam. No i jak ładnie wygląda w środku. Jest to Pinkie Pie z Equestria Girls. Fajny komputer. To jest to balon Pinkie. Taka torebenia. Taka torebka, która jest taka ładna miętowa. Ludki, który się rozteguje, jest to czekoladowy. No i grzebek. Kolor ognia. Schowam do tego pudełeczka niektóre akcesoryjka, które się akurat zmieszczą.
Bamam, baram, bam, mira, pałe. Już mogę zamknąć te pudełenio, a resztę akcesorii spakujemy. Nie wiem. Dobra, tak właśnie spakowałam. Teraz przejdziemy do dodatki. Już nic. Teraz przejdziemy do coś dla ciebie C D, to nie. Co dla, coś dla ciebie numer jeden, które w ogóle nie jest C D, czyli ciąg dalszy, czyli tego nie otwieram, bo może to być pop. Więc otwieram coś dla ciebie je, ciąg dalszy jeden. Czy to nie L P S? I tym L P S-em, którego był w środku, był... Sorki, poczekajcie. Był Fredka, zobaczcie. Jest to ta starsza generacja drugiej, dlatego, bo ma magnesik. Nie mam takiego pet shopa, który już ma magnesik. Słodki jest, ale fajna Fredka. Te oczy takie fajne zrobili. Fajna, dzięki Rozali. Kocham cię nad życie. Lubię twoje, twoje te przemiętrowanie twojego głosu i te pet shopy twoje. No i ma wygarb-, wygarbione właśnie plecki, bo tak Fredki ma. I się może przyczepić do pudełeczka i... Dobra, stawiamy na pudełeczku. Z tym jest coś dla ciebie, ciąg dalszy dwa. Jest to napisane fajne pismo Rozali, ale naprawdę ładne. Z tym nie, z tym są takie ładne plasterki, zobaczcie.
Przymknij się. Cicho bądź.
Zobaczcie, jakie ładne plasterki dostałam. Jeszcze to Animal Planet. Wow. O Jezu, jeszcze cena, Boże. Ale wam pokażę, ile kosztuje. Ale fajne. A, bo to trzeba chyba najpierw zwilżyć ten plaster, przykleić tą, to taki plasterek ten w pośrodku. Trzeba przykleić, zmoczyć wacikiem, wtedy przykleić i wtedy po dwadzieścia cztery H odkleić. Fajne. A jak to w ogóle są? To są takie dwa kotki i taki piesek z kotkiem. Uuu, takie czatowe. Pokażę wam te. Słodkie, Boże. Jeszcze jest tylko Golden Retriever. Słodkie. Boże, dzięki Roza.
Ty się najwięcej znasz.
Ale fajnie, dzięki Rozali. Poczekajcie, ja tylko schowam. Fajnie, zobaczcie. I opakowanie tak z tyłu, właśnie ta instrukcja. Teraz otwieram te wiadome pakuneczki. I to jest pudełko po jakiś Ziz, witaminy, które zabawnie psują w ustach, albo to te Zizy.
Akurat okazało się, że to nie Zizy, które nosiłam w ustach. To były dwa konie. To Riley z Rainbow Dash. Ale Rainbow Dash jest fajna, siedząca. I tak samo Riley. Fajne. No to pachnie tymi zizami. Fajne pudełeczko. Odstawię sobie na górę. Ehm, poczekajcie, szybko, szybko. Posprzątam trochę, żebyśmy mieli więcej miejsca. Niektóre rzeczy odłożyłam, gdzie mi się bardzo będzie pasować. Na półce są te dwa konie, z pudełko i plasterki. No i tu mamy pudełko po zapałkach. Pizza napis. Zobaczcie, mam pizzę. A tam w środku będzie pizza. Pizza, otwieramy. <gasps> Okazało się, że to pizza na papierku. Ale czad, bez kawałeczka nawet. Może Black One. Wow, zobaczcie, jakie fa... No. No, fajna pizza. Super, superancko. Superancko po prostu. Poczekajcie, nie ta strona. Ojej. No i tu mam takie... No dobra. Z tym nie przyszło już do popa. Niestety i...
Nudzi mi się. Aha, no to że cię nudzi, to trzeba być takim podłym, nie?
Jest to takie serduszko.
Zamiast U F, a tu przychodzisz i się wyżywasz.
Boże. No i tu mamy coś dla ciebie.
Znicz dla mnie ją, poprosiłam o okulary, daj spokój, dobra.
Ba. Jestem nie jest kiedy potrzeba i to będzie chyba spaniel. No, bardzo chciałam spaniela. I chciałam tego spaniela z pracowanymi oczkami.
No niestety wykończysz.
Po prostu się przewróciłam. To jest ten prawdziwy L P S.
Powiem wam tak, odjebcie się ode mnie.
Dobra, tu mamy coś zaklejonego. Chyba to otwieramy to i odklejamy. O! To chyba nie liścik, tylko jakaś ulotka tych właśnie kucyczków, które dostałam. Super. No i zaklejamy z powrotem. Jest to taka minka. Fajne. Okej. Jesteście gotowi, jakiego L P S-a wymarzyłam sobie? Nie, się przyczepił. Jest to ten spanielek. O Jezus! Boże słodki. Sorki. Już naprawiam. Już jestem. I to był mój wymarzony spaniel z gumeczką. Ale dzięki Rosalii jest najlepsza. Naprawdę, marzyłam o tym spanielku. Mm. Ojej.
Po co ja to całuję, to ja nie wiem. Słodkie L P S dwa. Bardzo słodziutkie. Odłożymy sobie je na bok i spakujemy te akcesoria, które zostały samotne. Już. Jestem pod wielkim wrażeniem, że mi to zrobiłaś tą przyjemność. Boże. Zobacz. To jest... I ten slime mi się podoba. Ten spaniel jest czad. Jeszcze nieużywany. Dobra. Dawajcie suby, subscribe, komentarze i lajki. Dzięki za oglądanie. Czy wam się spodobało, to łapa w górę, czy łapa w dół, nie wiem, komentarz, subscribe, możecie wcześniej tam u góry, czy u dołu. Pa!